Siema, siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w G T A Online. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. A tutaj mamy gościa specjalnego.
Siema, Filip Tyszkiewicz jestem. Dobry, dobry.
Hmm.
Dzisiaj będę odpowiadał na pytania. Dzisiaj jest wywiad.
Tak, wywiad i granie.
Tak. Jestem bardzo dobrze.
No, yy, dzisiaj zagramy sobie w G T A pięć online.
Mniejsza z tym.
No, na razie tak średnio z kasą jest, ale dajemy radę.
O.
No, no, no.
Zajebiście.
No.
Lepiej się nie dało. O!
I teraz my wychodzimy z klubu nocnego. Tutaj, mojego oczywiście.
Galaxy.
Galaxy. No, yy, czekajcie, za chwilę będzie wywiad, tylko tutaj wygarnę mój samochodzik, bo no tak sobie zmieniłem mój imidż. Tatuaż trzeba porobić dzisiaj jakiś fajny.
A ja też bym auta.
Dobra, to pierwsze pytanie. Yy, grasz kiedyś w G T A pięć?
Ym, nie, ostatnio u ciebie po prostu.
No.
Grałem kiedyś u ciebie ostatnio.
Ostatnio, czyli dwa tygodnie temu.
Jak tydzień.
Czemu zniszczona kruma jest? Nie, tak nie wolno. Musi być cień, musi być lepszy ten, widoczny. I niech będzie cień. O, o, o. Cicho bądź. No dobra, to gramy sobie. Tak nie wiem, chyba jest dobrze tak. Albo czekaj. No co ty robisz, człowieku? Nie wiem, tylko na pytanie. Dobra, y, ja się się, dobra. Dobra, y, opowiedz coś o sobie.
No, jestem fajny.
Jestem fajny. Nie, on mówi, on kłamie.
Chyba twoja mama kłamie.
Coś, coś, coś powiedział?
Ym, nic, nic.
Przeproś.
Przepraszam. Ja chciałbym tylko powiedzieć, że ja bardzo chcę, żeby Oliwier dobił do końca, do, a nie ma, taki kolega mój inny, chciałbym, żeby, ale nieważne, ten tutaj youtuber, Kruk Gaming, chciałbym, żeby dobił w wakacje pięćdziesiąt subów.
No. Y, no.
Proszę was o to, pięćdziesiąt.
Nie!
Musicie dobić, albo inaczej was napadnę, kurwa.
Nie, słuchajcie, on jest, on jest głupi.
No złapię was. A, przepraszam.
No. Jak się znowu, jak się znowu odpali, to strzelę mu.
Złapię was.
Nawet na tym odcinku.
Nie.
Tak.
Odpalaj.
No dobra. Co?
Nic.
Jeżeli raz coś powie, to widzowie macie go hejtować, nie?
Ej, a jak się włączy telefon?
Jaki telefon, człowiek?
No taki, co ostatnio...
Bo on gra u góry w G T A.
No, pokaż, pokaż.
Nie!
Dobra, a jak włączyłeś ten...
Nie, bo grasz jak debil.
A jak się zmienia? Czekaj, bo kamerę.
Dobra, widzowie, nie słuchajcie go. On ma tylko odpowiadać na pytania. No, słyszeliście pięćdziesiąt subów, on jest jakiś, no, on jest niezdrowy umysłowo, to na pewno.
Ej, a jak? Bo ja kamerę zmieniłam.
<laughs> No. Dzisiaj jest filmik bez montażu, ale kolejny na pewno, mam nadzieję, że będzie z montażem.
Zmienisz mi kamerę, bo ja nie chcę jeździć jak debil.
No. No. Pamiętajcie, żeby zostawić subika.
Zmienisz?
Pamiętajcie, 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 żeby zostawić subika z dzwoneczkiem i będzie zadowolony. No, a teraz jest mój samochód tam, to idziemy. Co ty robisz, człowieku?
No, zmień mi kamerę!
On jest głupi, wiem. No zmieniłem ci.
Zmienisz mi? A dobra, no zostaw. Kurwa, jak ty zmieniasz?
Tym. I zero przeklinania. On jest jakiś zdrowy, nieumysłowo. Ja jestem kulturalnym człowiekiem, a nie przeklinam.
No.
No.
Ciekawe, co poza nagrywkami jest.
<laughs> Nie przeklinam aż tak dużo. No, dobra.
No, aż, ale, aż tak dużo, no. No.
No, do, dostał w łeb.
Ała! Ty pajacu jeden, głupi.
Pies gryź go, bo w ogóle mam psa.
Dobra, ale jak się wchodzi w ten telefon, głupi?
No widzicie, nawet nie mogę z wami, na, nawet, nawet z wami nie mogę pogadać, bo widzisz, że on w ogóle nie ogarnia, nie?
Ale masz fajne auto! Ale masz fajne auto, ja też takie chcę. No, a miałeś mi wywiad. Miałeś mi wywiad robić.
Dobra, czekaj, pytania. No to...
No dobra, ale jak się... Ja mam pytanie. Jak się włącza telefon w G T A?
Ja pierdzielę, daj mi to. Nie, widzowie, ja by chciałam z wami pogadać, ale naprawdę widać, że mamy tutaj debila.
O. O, czekaj.
I chyba będę musiał zrobić mały montaż, bo widzę, że tu będzie parę rzeczy do wycięcia. A my lecimy do, nie fryzjera, tylko do tu. Gdzie jest tatuażysta? O nie, buzard leci na mnie, o nie.
A.
Gdzie jest tu? Tatuaże jak chcę, e, widzowie. Widzisz to? No kurde, tatuażysta. Już tak dawno. O, tu jest, dobra. To tu jedziemy. Może nie najbliższe, ale jedziemy.
A, a jak można takie auto jak ty mieć?
A ja pierdzielę, słyszy, słyszycie go, co on robi.
No ja nie grałem w to nigdy.
Nie można mieć tego samochodu, bo to jest online.
A jak ty sobie zamówiłeś?
Dobra, y, miejcie go w dupie, bo on jest głupi.
Ale jak ty zamówiłeś? Bo sobie zamówiłeś, bo wiem, bo oglądałem innych G T A.
Ale to jest online i tu są samochody inne niż tam. I tego samochodu tu nie ma.
A.
No trzeba mu parę rzeczy wytłumaczyć, ale może jeszcze będą jeden nagrywka z nim, to już będzie bardziej ogarniał. No.
Przepraszam, ja chciałem tylko być dobrym człowiekiem. A będę mógł teraz ja zagrać tam na dole?
Będzie dobry.
A, a.
Nie wiem. Zobaczymy, czy widzowie coś napiszą, czy można grać.
Proszę, ja chcę zagrać, widzowie, proszę was.
Proszę.
Eee,
Widzicie, widzicie, prosi was. Ten odcinek będzie krótki, bo my tutaj nie będziemy żadnych misji robić. Tylko tatuażyszcze, bo misję to mi się nie chce dzisiaj robić.
no.
C I C S powróci, możliwe, widzowie. Czy C S powróci, nasz ukochany, nasza pierwsza seria.
Ej, bo policja mnie goni.
O, Borys!
Borys? An- Andrzej!
<laughs> Borys Andrzej.
Czemu w gaciach jesteś, pajacu?
Nie wiem. Dobra, y, my chcemy prawą rękę.
Uważaj, jak jedziesz.
Jakiś, nie wiem, mocny tatuaż, widzowie. I ten? Ładny jest ten?
No, fajny.
Dobra. O.
Czemu nie?
Ile jest to dwa, dwóch tatuaży, o Jezu. O, a ten?
Trzeba, trzeba kupić coś.
A ten? Ten jest fajny? Taki?
Ty motorzysta.
Taki jest fajny? Ja szukam taki... O, ten jest fajny. Ten za stówkę. Ten jest ładny nawet.
Aha.
Albo ten, nie, tego nie mogę.
Ej, mój pies się zjebał.
<laughs> O kurde. Przepraszam.
Przepraszam.
O, wiem.
Przestań nieładnie.
Dobra. No. No dobra. Hmm. Nie wiem, opowiedz coś o sobie, bo cicho jesteś.
Ej. No fajny jestem, mówiłem już.
<laughs> Fajny jest. On nie jest fajny, nie wierzcie mu.
Mnie nikt nie lubi.
Nie, nikt nie lubi.
Ale fajne auto, Chevrolet.
To jest Martin Madrazo.
Mm.
O, ten jest fajny tatuaż, pa.
No fajny, ale głupi.
Skupi. O, ten jest fajny. Nie, nie, to o, pa.
Pokaż. No, zajebisty. Oj, przepraszam. Będę w następnym odcinku lepszy.
Ten lepszy.
O, o, tu wypadek był.
No i, i kto, widzowie, tu nie przeklina na tym, no. Widać, ja nie przeklinam, a ten przeklina.
Bo ty poza tego odcinkami przeklinasz.
Opa! O, ten jest zarobisty.
No.
Ja nie, ja nie nagrywam.
Krew cię, jakby ci krew leciała.
Ja, ja nie przeklinam poza odcinkami, on kłamie.
Serio, ja nie kłamię, jestem grzeczny.
Kłamie. No właśnie, widzieliście i słyszeliście. Ja nie przeklinam.
Oliwier jest bardzo niegrzeczny.
Ta, bardzo niegrzeczny. Odzywa się tem, gdzie jest, bo... No. Dalej nie dokończę, bo tak nie wolno. Dobra, to z tą z krwią? Tą krwią robimy? Ten tatuaż?
No, krew.
Krew to ty masz.
Na krew w dupie.
<laughs> Krew.
To zostaw mnie, no dobra, już to mnie nagrywam, pajacu jeden.
Hmm. Jak? Przepraszam.
Nie przepraszam.
<laughs> Bo ja go biję. To ja strzała mu daję.
No.
Zakaz. No dobra.
Ja się ciebie nie boję.
Co jeszcze robimy? Gdzie jeszcze robimy?
Ja chcę pograć na komputerze.
Nie, nie dostaniesz. Dobra, tylko na ręce robimy? Czy na tym?
Ja chcę pograć na komputerze.
Dobra, robimy na...
Ja chcę pograć na komputerze.
Tu w brzuchu.
Bo tu są niefajne auta.
Nie tu, tylko to. O, tutaj jakiś fajny.
To, ej, o kurde, ej, mafia mnie zaatakowała.
Wypuść, ej, wypuść. Wypuścisz psa? <laughs> Wypuść psa, bo on będzie darł się.
No.
Dobra, robimy tak. Robimy deal.
Dobra, będę mógł potem pograć tutaj na online.
Za chwilę.
Nie musi na odcinku być.
No dobra, zrobimy tak.
Ja chcę na pograć.
Ja go nie będę, no, nie bił, tylko strzała mu przez łeb.
Bił.
A ty, a ty nie będziesz, a ty będziesz grzeczny, bo może być?
Ale on nie bije. Tak, i ja mogę wtedy zagrać tu. Na komputerze.
Tak. O, Bruce Lee? Nie, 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 szkoda.
Ale fajne. Daj tą czaszkę, dawaj tą czaszkę.
To jest spoko. O nie.
Tą czaszkę.
Czas.
Do góry miałeś.
Robimy to.
No pso, nie wiem co to.
O, tamten.
No przestań drzeć się.
Nie drę się.
Drzesz się.
Tata się.
No, teraz słyszeliście go pewnie.
Nikt mnie nie słyszy.
Dobra, zamknij się.
Szybki jestem.
Ej, może ten? Fajne?
Nie wiem, nie patrz.
Nie wiem. Nie widzę. Albo ten jest też spoko.
Ślepy jestem.
Ten? Robimy tego?
Ślepa.
Robimy tego?
No.
No. Albo, albo ten lew.
Fajny! Ale drogi, no to za...
trzydzieści tysięcy.
No właśnie, drogi, fajny.
Ale pa ile jakie mam konto? Mam czterysta prawie koła. Dobra, taki?
No.
Król lew? Nie, dobra, król lew.
Ej, a ty tam zgrasz z innymi graczami?
No, już online. Nie wiesz, co to znaczy online?
No. Wiem, że nie da się zastopować.
Ja pierdzielę, człowieku.
No nie da się.
Wiem. O, o to akurat dobrze. Dobra, robimy coś sobie na plecka.
No właśnie, a nie, głupi ty.
O, Rambo.
Głupi ty. Żartowałem.
No mam nadzieję. Dobra, widzowie.
<laughs> Ja nie mam nadziei, bo ty...
Yy, co to? Co to za mapa? Nie, no nie chcę.
Mapa! Google System. Google Maps.
Dobra, cicho bądź.
Santiago.
Dobra, co, robimy tego lwa?
Jak chcesz.
No to o ciebie zależy.
No ale to ja tam nie gram, tylko ty.
Dobra, robimy lwa.
Tak.
Tak, dobra. Pyk.
Pyk, teraz ja chcę zagrać.
Nie. Teraz, teraz na plecach trzeba coś fajnego.
Mm.
Najwyżej usunę. I ca- o kur...
A nie da się... A dobra, da się.
nie, całe plecy w życiu nie. Tu, w... nie, co, gdzie to jest?
Ej, czemu tu żadnych fajnych aut nie ma w tym drugim?
Tu plecy.
W tym G T A normalnym? Znaczy to twoje jest.
Nie wiem. Właśnie za bardzo.
To powiedz, czemu usunęli.
Dobra, ty mi ogarniasz. Jezu, dobra. Na, możecie napisać, czy mają być z nim odcinki.
Ale nikt ci nie napisze, bo ty masz tylko ośmiu subskrybentów.
Nie, że wspomnisz moje słowa. W sumie nikt nie napisze, no dobra, w sumie miałeś rację.
<laughs> No właśnie.
Dobra, jaki robimy?
Jesteś biedny. Nikt cię nie lubi.
O, ten jest spoko, pa, ten jest spoko.
Nikt cię nie lubi.
No zamknij się. Strzelić mu widzowie w kolejnym odcinku. Ej, ten jest spoko, nie? pięćdziesiąt tysięcy, ale dobra, spoko jest?
No, duży więc.
Dobra, chciał.
Duży.
Nie no, słyszę.
<laughs> Duży tatuaż.
Oła, przepraszam. Przepraszam, oła, teraz moja ręka, przepraszam teraz, przepraszam.
<laughs> Sam przeprosiłeś. Sam się przeproś. Sam się przeproś.
Dobra, widzowie, napiszcie po prostu, że nie mają być z nimi odcinki i wszyscy będą zadowoleni.
Nie, ty, ty, twój mama nie, twoja mama nie będzie zadowolona.
Dobra, cicho bądź.
Nie, dobra, już to nie przyjdzie.
No i dobrze w sumie. <laughs> Dobra, zrobiliśmy sobie tatuaże.
No i dobrze. Przyja- przywiozę ci tu Kubę.
Nie.
<laughs> Zamiast mnie przyjedzie on.
Nie.
To kogo wolisz?
Nie wiem, Michała.
Michał nie jest w tej opcji.
<laughs> Dobra, te tatuaże są zarąbiste.
A Krzysiu czy ja? Krzysiu czy ja?
To poczuję, ma wylew.
No. Krzywo wylew, no. Krzywy tam, krzywy tam posrane we łbie ma.
<laughs> A, dobra, dobra, nie obrażaj innych.
Ogólnie mama ma codziennie, mama, mama mu codziennie do głowy sra.
<laughs> Nie, nie obrażaj innych, tak się nie robi.
No, ale to ty mnie obrażasz.
Tak się nie robi. Ja nie obrażam cię.
Obrażasz!
Nie obrażam go.
Bo słychać.
Nie obrażam cię.
Chyba nie.
Dobra, my, nie wiem, on jest jakiś posrany. Tak jak Krzychu.
Dobra, ja chcę grać w FIFA.
No to sobie włącz, nie potrafię.
Ale ja nie umiem.
Widzicie, on nawet nie umie sobie włączyć. A przypominam, że jest w moim wieku, kurda.
Dobra.
Mać. O, o! <laughs>
No widziałem to.
To było złe.
A co ty masz? Ty nie ma, a masz mapę.
Widzowie, możemy też... Dredy chciałam sobie zrobić, ale brzydkie są.
Proszę, chcę sobie po... Daj, ja chcę pograć na online, no proszę.
Możemy, że... Później, później. Za chwilę.
Poza odcinku. Ja chcę na odcinku.
Tak, nie, poza. Możemy wjechać do klubu.
Patrz, patrz to!
No co ty pa... No ale...
O!
Ale śmieszne.
<laughs> Ale fajny silnik mam.
Dobra, jedziemy do mojego klubu.
Nie przy...
O, już dostał.
Ała!
Masz cicho bądź.
Nie będę cicho, pajacu jeden. Zakurwielu.
<laughs> Coś tu powiedział. No i, no i niestety będę chyba musiał wycinać.
Twój tata. O, motor! Ty, ja patrz jaki fajny. Oś.
Ten, nie podlew.
Ty co on robisz?
<laughs>
Co robisz? Ty tam tego wywaliłem.
Palca mu pokazuje tam u góry.
Chodź tu, chodź tu, ci tego palca w dupę se wsadź.
I to kur...
Dawaj.
No przestań.
No, no nie, ta, zawalają mnie we dwóch, co za... Za głupi, głupi. O, mu kask spadł. Chodź tu, chłopie. O, o, o.
No brak na niego słów po prostu. Sześć? Tak też mówię.
No i leż, pajacu jeden.
Przepraszam.
Przepraszam.
Ale ładniej, ładniej mówię.
No, no ale chłop mnie tego.
Dobra, ma się nie odzywać już.
Ale fajny motor. Ej, a jak się zakłada kask?
Jakoś ja gram. Musisz stanąć.
I jak?
Chwilę musisz stać.
A, ale fajny, różowy.
Wejdź do tego.
Z różowym znaczy.
Matko Boska, przepraszam. Teraz wszystkich. Po, po, pójdziesz sobie, popójdziesz sobie, pójdziesz sobie. No i co teraz, widzowie, się teraz nie załaduje?
A czemu ten wywiad nie ma? Był i nie ma.
No co?
Głupie.
Głupie to ty jesteś, kurde. Jano.
Chyba twój tata.
Coś masz?
Co?
Coś masz do mojego taty?
Nie, twój tata fajny jest.
No właśnie. Też tak myślałem. Myślałem, co?
Ale go minąłem, ale go minąłem. Jedziemy.
No. W ogóle ile mam? sto szesnaście tysięcy.
Oj, oj, goni mnie. Uważaj!
Dobra, otworzymy save nasz.
Uważaj ty, gówno.
Kochany. Najlepszy save.
Ty, czekaj, widziałem furę.
No i się sam do siebie gada. Czajcie to, kurde?
Patrz to, to! Patrz!
To, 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 to sroku.
Patrz to!
Matko boska. Dobra, już nigdy z nim nie będą odcinki.
Porzucona furka. Porzucona furka. Ale,
O matko boska. Aż, aż mi się... Ja nie przeklinam, bo ja jestem kulturalnym człowiekiem. Wy dobrze o tym wiecie, że ja nie przeklinam.
ale fajna furka, nie?
Tylko on przeklina. Bo on jest taki. On to, on to przeklina, on przeklina co, co chwilę. Co drugie zdanie, tak, tak jak krzywo kłamstwo. <laughs>
<laughs> Nie wolno przezywać! Ale Krzysia można, Krzysia można.
Dobra, koniec. Nie no dobra, nie przezyzywajmy. Bo to jest YouTube, to jest platforma.
Judasz. Judasz jest najlepszy.
Zatem co tu robi? Ten pije, możemy się w sumie na...
Zostaw mnie.
Dobra, chyba będziemy kończyć na tym nasz odcinek.
Ty maska mi odleciała.
Głupi był ten odcinek, ale w tym tygodniu jeszcze się pojawi normalny odcinek. Cześć wy.
Los Santos.
No to nara widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i nara.
Nara!
Nara.